No pokaż, co jest na tych pieniążkach.
200.
No pokaż, co jest na 200. Co za 200 kupisz? Co tam pisze?
Telewizor.
No a ile czasu pisze?
30.
30 minut, tak? A za 50 co kupisz?
50. iPhone'a.
iPhone'a, ile czasu? No ile?
15 1.
15 minut.
Czemu to jest
A za stówę co kupisz?
stówę? iPada.
iPada pokaż. Czyli ile iPada możesz mieć wtedy?
Pięć,
Ile minut?
20.
20 minut. Racja. Więc możesz sobie kupować czas i to będzie twoja zabawa na cały dzień. Tak?
Tak.
Zgadzamy się?
Tak.
100%?
Tak.
Rączkę daj na to. 100%.
Tak.
Dobrze. Koniec.